No siemaneczko, to już trzeci odcinek. W ogóle z... taka ciekawa historia. Byłem w kopalni, znalazłem dużo żelaza, wykopałem andezytu, zrobiłem wypolerowane bloki andezytu. Zabiłem kilka basiek, dostałem łuk, kości, strzały. Yy, jednego zombiaka zabiłem, dostałem zgnite mięso. Tu mam jeszcze tutaj, jak widzicie, dwadzieścia siedem rud żelaza i trochę już mam przerobionego żelaza. Ale łuk sobie mogę schować, bo mi teraz nie będzie potrzebny. Okej. Do piecyka sobie wsadzimy węgla. Tutaj jeszcze sobie schowamy te niepotrzebne itemki na razie. Bo teraz mm, mam zamiar zrobić podłogę, dokończyć, więc dokończamy podłogę i będziemy zaczynali robić dach i obmyślę jeszcze w tym czasie, czy dorobić jeszcze okno, czy nie, co będzie tutaj na wejściu w salonie. O, tak myślałem właśnie, żeby więcej go wy-, wykopać, tego andezytu, żeby starczyło. Nawet trochę za dużo go wykopałem, ale zawsze mieć na zapas więcej niż mniej. Ale coś mi nie pasuje. No, to, to trzeba zniszczyć, bo to nie pasuje. Niszczy ca-, cały u-, urok mojego domu. I tutaj trzeba będzie zwykłe deski postawić. Mamy tutaj akurat, okej, pod dziewiątkę. Raz, dwa, trzy, cztery. Załatane. Od razu dodało to plus dwa do prestiżu, do prestiżu iks de. Nie wiem, w sumie jakby, jak tu jest okno, po drugiej stronie zrobić takie same okno, to by lepiej chyba wyglądało. A zobaczmy, jak to by wyglądało. Najwyżej się zniszczy, bo mam dużo szyby. Tak? Nie, dotąd. Okej. I trzeba wziąć szybę.
Okidoki. Kolejne plus dwa do prestiżu. Jeszcze, jeszcze na, na shaderach to fajnie będzie ten słońce padało do domu. Teraz by się wezmę się za dach, więc bierzemy ten kamień. Yy, tutaj go dałem? Tak, jest kamień. O, tutaj już mam zrobione kamienne płyty. On będzie z kamiennych płyt. Ten daszek. Bierzemy kamień, cyk. Mamy staki dwadzieścia sześć kamiennych płyt. Tutaj niepotrzebnie szkło postawiłem. Mogę w sumie do skrzyni odstawić, tak jak tego dirta, bruka. Okej. Tutaj się jeszcze robi, to niech się robi, a my idziemy robić dach. By się drabina przydała. Zrobimy drabinę. Się chyba z patyków robiło. Trzeba zrobić dużo patyków. Chyba starczy. Okej, dziewięć drabinek na pewno starczy, jak dom jest na cztery kratki. Tutaj se postawimy. O, taka mało widoczna drabinka. Co na nią wejdziemy. Cyk. Bierzemy kamienne płyty. <clears throat> Rybkę dostaję, nie wiem czemu. A te kamienne płyty kiedyś wyglądały inaczej w starszych wersjach. Teraz to w jeden czternaście zmienili. <clears throat> Tekstury w ogóle pozmieniali. Czy nie zmienili, ale w, mm, wygląd teksturek po prostu na ładniejszy. Jak to wygląda? Nie wiem, myślę, żeby tak do końca zrobić. A tutaj po środku by się dało płotek, żeby to wyglądało tak, że to, to pod, podtrzymuje, taki realistyczny taki. Kurde, no wziął, chciał wejść na dach, jeszcze z niego spadł. Kaleka. No. A. Powoli, shift, ok. I lecimy dookoła z kamiennymi, z kamiennymi płytami.
A, już, już chciałem powiedzieć, że zabrakło mi płytek, ale przypomniałem sobie, że tu się przepalało ten kamień, dobra. To kamień się przepalił cały, to teraz żelazo niech się robi. My sobie skraftujemy kolejne kamienne płyty, trzydzieści sześć, myślę, myślę, że starczy, bo tutaj już koniec mamy. Chociaż może, może zabraknąć, a to jak zabraknie, to już teraz tego nie będę robił. No. E, myślę, że jed-, jednak starczy. Kurde, to się ciężko postawia. Okej. No, starczyło, jeszcze mi sześć zostało. Dobra. Na razie to wygląda biedacko, ale potem się rozwiniemy, bo to dopiero początki są, początki zawsze są takie, wiecie, słabe, a potem się ma dużo żelaza, żelaza, diaksy, obsydian, kurde. A teraz by się przydało właśnie płotki zrobić, tylko nie pamiętam, jak się ro-, je robiło. To chyba było tak, że tu deski, a tu chyba te. Tak, dobrze. Ale to będę potrzebował ich trochę więcej. Muszę więcej desek wziąć. Deski, tu mam deski. Dobra, cały stack. sześćdziesiąt cztery, okej. Będę miał wtedy sześć płotków. Zostaną jeszcze dwa. To jest użyjemy w, na, w następnym odcinku. To będę chyba farmę wtedy robił. Bo w sumie miałem farmę już na początku robić, nie zrobiłem. O. I już mamy. To będzie nawet dobre na miniaturkę. To potem się zrobi. Okej. To niech będzie taka dziura. Się klapę później da. Klapę drewnianą. I tak się prezentuje mój domek z ten dookoła. Nieoświetlony, ale zbudowany. Już bardzo pięknie wygląda. Jak na początek. Skromny, ciasny, ale własny. Okidoki.
Ekwipunek mogę sobie posprzątać. A w ogóle jeszcze zbroi sobie nie zrobiłem, to sobie zbroję zrobię. No, to mieczyk do rączki. F pięć. Na tle domku. I się z wami żegnam. Na razie, cześć.